Dzień dobry, robimy dzisiaj moje ulubione, mój ulubiony koktajl. Tu będziemy robić z mleka, z miodu, z limonki, z banana, z kiwi i z mango. Zaczynamy. Zrobić chwilę przerwy, dlatego że musieliśmy pokroić mango. Więc wrzucamy. To jest bardzo zdrowy. Nie taki jak cukier za bardzo, ale
Pół łyżeczki starczy. Nie trzeba tak dużo.
ale wystarczy.
Dobra.
Łyżeczką.
Łyżeczku. Pychotka.
Pychotka.
I pozdrawiamy. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Borysek i Mikołaj. I mama.